Dzień dobry moi kochani. Mam na imię Aneta. Zapraszam Was do wysłuchania mojego, mojego takiego raportu o energii, jaka będzie nam towarzyszyć w, przysz-, w tym tygodniu. Na co powinniśmy zwrócić uwagę, czego powinniśmy unikać. Również zachęcam Wam do subskrybowania mojego kanału, do dzwonienia, do pisania es em es a albo maila, aby umówić się na zrobienie sobie swojego własnego horoskopu, żebyśmy wiedzieli indywidualnie, co, może no nie każdego dnia, ale danego roku, co powinniśmy, co powinniśmy zrobić, co powinniśmy, czego powinniśmy unikać. Do tego musimy znać naszą oczywiście no, datę urodzenia, ale też i godzinę urodzenia, żeby precyzyjnie powiedzieć, w jakich domach y, odbywa się Wasze życie y, takie intensywne. Więc serdecznie zapraszam. A dzisiaj mamy dwudziestego czwartego luty, poniedziałek. Dzisiejsza energia będzie sprzyjać stabilności i organizacji dzięki Księżycowi w Koziorożcu. Natomiast trygon Księżyca do Merkurego, Urana i Saturna będzie nam dzisiaj wspierał jasność myślenia, dyscyplinę, otwartość na nowe rozwiązania. Warto dzisiaj skupić się na realizacji zadań wymagających cierp-, takiej cierpliwości i precyzji. Należy unikać impulsywności, reakcji, mm, takiej, e, z-, impulsywnej i konfliktu, zwłaszcza związanych z relacjami, ponieważ opozycja Księżyca do Marsa może powodować takie napięcie. A wiadomo, że Księżyc lubi spokój, a Mars lubi walkę, energia, więc, y, po prostu u-, uważamy. Y, natomiast dwudziestego piątego lutego Mars w końcu wychodzi w drogę prostą i odda nam naszą energię, bo w ruchu wstecznym, y, jeszcze w raku, zabierał nam tą energię do działania, do inicjatywy, do waleczności naszej, więc wchodząc w ruch prosty, y, jest jeszcze w raku, y, ale jest już w drodze prostej, więc odda nam tą energię, będziemy mieli więcej energii, więcej takiej, y, sprawności i waleczności. Natomiast dwudziestego piątego lutego, szóstego, przepraszam, dwudziestego szóstego lutego mamy środę i dzisiaj środa to taka jest energia, mm, będzie takim sprzyjała, e, takim głębokim przemyśleniom, intuicji dzięki trygonowi Księżyca do Neptuna. Natomiast koniunkcja Księżyca z Plutonem może wzmocnić takie nasze emocje, taką intensywność i taką potrzebę, y, transformacji tych naszych emocji. Jest to taki właśnie dobry dzień na tra-, przetransformowanie tych naszych emocji. Natomiast koniunkcja Merkurego do Saturna będzie sprzyjała takiemu skupieniu i poważnemu podejściu do komunikacji, uporządkowaniu myśli, y, poprawie jakości pracy intelektuala-, y, intelektualnej i redukcji zbędnych takich działań. To idealny dzień na mm, pozbycie się tego, co już jest niepraktyczne w naszym życiu oraz skoncentrowanie się na rzeczach, które mają prawdziwą wartość i sens dla nas. Więc mamy taki właśnie dzień jak środa. Natomiast dwudziestego siódmego lutego, czwartek, yy, obecnie, gdy aż cztery planety znajdują się w niekorzystnych pozycjach, warto zwrócić uwagę na introspekcję i refleks, taki refleksję nad naszym życiem. Wenus na wygnaniu będzie w Baranie. Nie jest to korzystne, jest, nie jest to korzystny znak dla Wenus. Jowisz jest na wygnaniu w Bliźniętach od dłuższego czasu. Mogą przynieść takie trudności w relacjach i ekspansie, podczas gdy Merkury i Mars w upadających pozycjach w Rybach i w Raku mogą osłabić komunikację i energię do działania. To czas na zastanowienie się nad swoimi priorytetami, odnalezienie równowagi i zrozumienie, co jest naprawdę ważne. To dobry moment na wgląd w siebie i przygotowanie się na przyszłe działania. Więc no, cztery planety są w niekorzystnych znakach, nic zdziałać nie możemy. Co możemy? Zajrzeć w siebie, pomyśleć, co nam nie pasuje, co, czego nie lubimy, co się dzieje w naszym życiu. Na pewno u wszystkich się dużo dzieje, albo u większości, jak nie u wszystkich. Więc no, jest to taki czas, żeby po prostu zastanowić się nad tym, nad tym, co nam nie pasuje, z czego powinniśmy zrezygnować, nie zwracać więcej uwagi i zabier- gdzie zabierana jest nasza siła. dwudziestego ósmego lutego mamy piątek. Piątkowa energia, zwłaszcza mamy też nów księżyca w rybach, będzie sprzyjała takim nowym początkom i refleksjom. Księżyc w koniunkcji ze Słońcem w rybach tworzy atmosferę introspekcji i emocjonalnej głębi. Kwadrat do Jowisza może przynieść pewne wyzwania związane z przesadnością nad, nad, lub nadmiernym takim optymizmem. Uwaga też tego w piątek na jedzenie i uwaga na alkohol, bo możemy przesadzić lub zatruć się, ale bardziej przesadzić i mogą nas boleć różne rzeczy, głowa, żołądek, więc uważamy, kochani. Natomiast Księżyc, Trygon Mars, doda energii do działania. Komunikacja z Saturnem wprowadzi, koniunkcja z Saturnem natomiast wprowadzi taki element dyscypliny i takiej powagi, że będziemy bardziej zdyscyplinowani i bardziej poważni. To dobry czas na podsumowanie tych dwóch miesięcy w roku, jakie mieliśmy, bo to już jest ostatni dzień roku, dwudziesty ósmy, i zastanowienie się yy, nad tymi planami, któreśmy wdrożyli i które nam yy, przyniosły lub nie przyniosły czegoś, ustalenie takich właśnie nowych celów i pracę taką nad sobą. Ważne, abyśmy zachowali równowagę między marzeniami a rzeczywistością. Więc tak kończymy właśnie luty. pierwszego marca mamy sobotę. Księżyc rano przejdzie do Barana, ale zanim przejdzie do Barana, będzie przechodził Merkurego i Neptuna. Wzmocni naszą taką intuicję i skłonności do refleksji nad marzeniami i planami. To doskonała okazja, aby zastanowić się, które z naszych wizji są realne, a które jedynie fantazjami. Warto zaufać przeczuciom, ale także zachować równowagę między intuicją a rzeczywistością. To dzień pełen inspiracji, potencjału, potencjału do głębokich przemyśleń. I mamy drugiego marca, jest niedziela. Niedziela przyniesie taką nam dynamiczną energię, ponieważ Wenus wchodzi w ruch wsteczny, zacznie retrogra-, retro, retrogradację, ale utworzy koniunkcję z Księżycem, co może wzbudzić intensywne emocje i pragnienia takiego, takiej rewizji w, w relacjach, takiego spojrzenia w głąb naszych rela-, relacji. Sekstyl natomiast Jowisza do Księżyca sprzyjać będzie optymizmowi, ale kwadrat Marsa może wprowadzić napięcie i impulsywność. Merkury, koniunkcja z Neptunem w rybach, mm, podkreśla na, y, naszą taką intuicję. Będziemy mieli dużą intuicję, ale też niejasne myślenie, bo pamiętajmy, że Merkury jest w rybach. Merkury w rybach nie ma, y, nie ma takiego spojrzenia rzeczywistego na, na życie. On ma bardziej, my bardziej czujemy niż rozumiemy. Właśnie. I też tam jest jeszcze Neptun. No to Neptun w koniunkcji do Merkurego, no to jest niejasne myślenie, nie widzimy wszystkiego, nie wiemy, co się dzieje, może być chaos, może być napływ dużo i, takich informacji i te informacje mogą być nieprawdziwe, więc uważajmy, kochani. Ale też ym, podkreślać będzie taką naszą intuicję i dużą skłonność do marzeń, yy, ale może również prowadzić do yy, pewnej niejasności, no właśnie, niejasności w komunikacji, więc w komunikacji też uważajmy na y, jazdę samochodem i y, też będziemy się bardzo dużo odczuwać, więc niedziela nie będzie takim spokojnym dniem.
Jak i styczeń, luty i ten marzec chyba też taki będzie, więc no to takie trzy nieciekawe miesiące w tym roku. Zobaczymy, jak będzie dalej. No nie rozpieszczają nas nasze gwiazdy, nie rozpieszają nas nasze planety, więc no ale dzieje się coś do tego, żebyśmy przemyśleli, zmienili yy, i szli dalej. Więc dziękuję Wam ślicznie za wysłuchanie mojej prognozy yy, na cały tydzień. Zapraszam Was serdecznie do subskrypcji mojego kanału i do kontaktów, do robienia sobie horoskopów. Dziękuję ślicznie, życzę miłego, wspaniałego tygodnia i do usłyszenia za tydzień.